Dobra. Fajne czy nie fajne? Nieironicznie fajna ta nuta? Xayoo umi, kurwa, Xayoo umi się, jak Xayoo umi akurat wjechać. Bo słyszałem już kiedyś. Zobaczmy, dobra. Let's see w takim razie. Gruby AK-47 XZU Pog. No nieźle, kurwa. No nieźle. No nieźle, kurwa. Dobra. Let's go. A ja dzisiaj mam takie nietypowe zamówienie, chciałbym zamówić klefe...
A ja dzisiaj mam takie nietypowe zamówienie, chciałbym zamówić klefedron.
Bruh. Bruh. Jesus. Nieźle. Dobra, sprawdźmy to, kurwa.
Ulicy krzyk woła, gdy wychodzę nocą, my tu robimy.
O kurwa, to w takim klimacie.
Let's go!
Zajebiście. A kto robił O, Mergano. A nie. Produkcja wykonawcza Mergano. Okej. No kurwa. Dobra, zobaczmy.
Okay, let's go.
OMG, stinky cheese, yikes.
Ulicy krzyk woła, gdy wychodzę nocą, my tu robimy zysk, ty lepiej nie pytaj po co. Ziomal pogoni weed lub kurwę pogoni kosą. Mamy na ciebie kwit, ulica wydała osąd. Chcę mieć Lambo albo Bentley, z Dodą nagrać sextape.
No nie, no kurwa, powiem tak. Podoba mi się, dlatego że ja pamiętam, kiedyś rozmawiałem z Ksajem o piosenkach i tak dalej. On mówił, że chciałby właśnie oldschoolowe robić. I on w chuj moim zdaniem pasuje do oldschoolowych. Także to mi siedzi jak na razie.
Cofnąć czas, jak was jeszcze było więcej. Jebać rap pretensje.
Fajnie, fajnie w sumie, że oldschoolowo poleciał, a nie kurwa, wiesz, takie... Wiecie, taki schemat youtubersko kurwa streamingowy, nie? Że wpierdalasz klubowy numer po prostu, nie? Albo jakiś kurwa taki trapowy, więc bardzo fajnie.
Rzucam mięsem, nie robimy w korpo, a gonimy za klientem. Chuj mam co na to powiesz, odpocznę sobie w grobie. Lecę kolejną dobę, znowu nie zamykam powiek.
Elo multi, mam twoje zdjęcie na ścianie, cieszysz się?
Dziwka leczy moje fobie. Ej, wiesz, że ciągle daję ogień. Ej, nie chcę pamiętać, no więc rozpalam skręta. Gotuję grudę, tak jak w eksperymentach. Z ziomami wiwat, chociaż bywają spięcia. Ej, razem idziemy do zwycięstwa, suko.
Już od mało lata był kminiony kurwa temat. Brak siana na ruchy, tylko sny, duże marzenia.
Siema multi, jak robi żaba?
Pierwsze przesłuchanie, tak poznałem życia schemat.
Rere cung cung.
Ktoś powie złe słowo, mija chwila i cię nie ma. Milczenie jest złotem, robimy robotę. PDW dla braci z fartem do zoba do potem. Pierdolone kurwy, chcą cię zmieszać z błotem.